Radio Impuls.
dwudziestego ósmego lutego to dzień, w którym odbędzie się bardzo ważna konferencja edukacyjna. Ale czy na pewno tylko o edukację chodzi? Dzisiaj w studiu Radia Impuls cztery kobiety, które znają się w temacie edukacji jak nikt inny. Witam serdecznie.
Karolina Mucha, miło mi.
Anna Mróz, witam.
Wioletta Nowak.
Skoro Bogata Ewa, witam.
Drogie panie, jesteście przedstawicielkami dwóch instytucji. Niepublicznego przedszkola Kot Filemon i Szkoły Podstawowej numer cztery w Puławach. Łączy was jednak bardzo ważna idea, która nazywa się Budząca się szkoła. Czym to jest? O co tak naprawdę chodzi? Czy naprawdę potrzebujemy tego, żeby nasza edukacja troszeczkę się obudziła, być może też skręciła w nieco inne tory, jeśli chodzi właśnie o edukację?
Zdecydowanie tak. Zmiany, które obserwujemy, rozwój cywilizacji, postęp praktycznie wymuszają zmiany w systemie edukacji. W budzącej się szkole głównie chodzi właśnie o to, żeby zmienić kulturę szkolną od tej opartej na przekazywaniu wiedzy do tej opartej na rozwoju potencjału, czyli od kultury nauczania do kultury uczenia się. Dziecko będzie się uczyło wtedy, kiedy będzie czuło taką potrzebę, będzie chciało się uczyć.
Bardzo często się mówi, że w szkole uczymy się bardzo wielu tematów. Wiemy wszystko na danym etapie z dziedziny chemii, biologii, fizyki, matematyki, języka polskiego, do tego muzyka, plastyka, technika, tego jest mnóstwo. Najgorsze jest to, że po jakimś czasie zapominamy. Zależy nam na tym, żeby zdać egzamin. Czy tak musi być?
No właśnie o to chodzi, że my nie jesteśmy w stanie przy tym ogromie wiedzy, który jest, nauczyć się wszystkiego na pamięć i nie jest nam to potrzebne. We współczesnym świecie znacznie ważniejsza jest umiejętność poszukiwania informacji, wybierania, szybkiego poszukiwania, wybierania tego, co nam potrzebne i transformowania tej wiedzy, dostosowywania do swoich potrzeb. Tego właśnie możemy uczyć, przekazując uczniom, budząc w nich tę odpowiedzialność za własną naukę, bo oni pracują na swój własny sposób, szukają tego, co ich interesuje w każdym temacie. I wbrew pozorom, jak ja uczę biologii, porównuję stare metody takie podające, gdzie uczeń ma jedynie słuszną interpretację nauczyciela, bo co tutaj w biologii można tłumaczyć, tak? To nie jest wiersz z polskiego, tutaj po prostu są pewne fakty. Natomiast jeżeli dziecku pozwoli się samodzielnie szukać, robią znacznie więcej. Wyszukują różne ciekawostki, dużo lepiej zapamiętują, bo uczą się na własny sposób.
Jeszcze chwilkę przed anteną rozmawialiśmy o tym, że budząca się szkoła to dosyć nowoczesna metoda, no właśnie, czy metoda nauczania, pewien sposób myślenia. Wasza szkoła i wasze przedszkole po części wdrażają elementy z tego nauczania. Co trzeba było zrobić wcześniej, żeby zanalizować to, jak działacie i co się zawiera w projekcie Budząca się szkoła?
Wcześniej to tak właściwie nie trzeba było się przygotowywać, bo każdy nauczyciel, nauczyciel szkoły, przedszkola zawsze szuka ciekawych metod, fajnych sposobów na dogadanie się z dzieciakami, na przekazanie tych treści, które trzeba przekazać, na wyrobienie pewnych umiejętności, kompetencji. Tego jest mnóstwo w szkołach.
Tylko właśnie ta idea budzącej szkoły, po pierwsze, porządkuje to i scala w pewien system, jest taka zmiana mentalna, a z drugiej strony też bardzo mocny taki nacisk na neurodydaktykę, bo my oczywiście tej psychologii rozwojowej gdzieś tam kiedyś na studiach jako nauczyciele się uczyliśmy, ale jest bardzo trudno pracować, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie jest dużo dzieci, które zupełnie inaczej pracują, są przebodźcowane. Świat taki jest, duże tempo. I to już nie jest to, co kiedyś ich rodzice chodzili do szkoły, więc zupełnie inaczej trzeba w tej chwili organizować proces, to środowisko uczenia się, bo tak naprawdę naszym zadaniem w tej budzącej szkole jest tworzenie środowiska, żeby uczeń się sam mógł uczyć i żeby umiał zgłosić swoje potrzeby, kiedy jest niezbędny nauczyciel i do czego. Żeby też umiał ocenić swoje umiejętności.
My głównie opieramy się na obserwacji, na tym też polega nasza praca i właśnie głównie z obserwacji wynikły te potrzeby zmian. Dlatego, że zaobserwowaliśmy właśnie, że te dzieci są, tak jak koleżanka powiedziała, przebodźcowane. One są w ciągłym ruchu, więc model, gdzie uczeń siedzi w ławce i słucha tego, co mówi nauczyciel jako wykładowca, zaczął się po prostu nie sprawdzać. Dlatego doszliśmy do wniosku, że trzeba tutaj zacząć działać. No i zaczęło się. Zaczęłyśmy działać w ramach projektów, zaczęłyśmy omawiać lektury nie tylko za pomocą sprawdzenia testu, czy przeczytałeś, ale robimy różne projekty działania, podejmujemy, wykonujemy książeczki, harmoniki, Loparello, robimy lapbooki, które dzieciaki uwielbiają. Tam jest element wycinania, klejenia, kolorowania. W tym czasie nauczyciel naprawdę jest w stanie sprawdzić, czy dziecko zna lekturę, czy się zapoznało. A jeśli nie, to dziecko nie ma poczucia, że czegoś nie dokończyło, czegoś nie zrobiło, bo podgląda u koleżanki, u kolegi, dopytuje. No i mamy to, co chcieliśmy.
I zmiany, do których chcemy namówić wszystkich, które my już realizujemy, wymagają odwagi i determinacji. Najtrudniejszy jest ten pierwszy krok. I aby zmienić szkołę, trzeba zaangażować całą społeczność szkolną, wspólnie stworzyć odpowiedni klimat dla rozwoju i najpilniej potrzebujemy dziś w szkołach prawdziwego dialogu. Stąd ten pomysł też na konferencję. Szkoła cały czas podlega zmianom. Te zmiany dokonują się zazwyczaj odgórnie, od ministerstwa. Budząca się szkoła, ta zmiana postępuje, kolokwialnie mówiąc, od dołu, od wewnątrz. Pani Marzena Żylińska nie daje nam gotowej recepty. To my decydujemy. Mówi, wy znacie środowisko lokalne, wy znacie rodziców i przede wszystkim swoje dzieci, swoich uczniów.
I to jest niesamowita przewaga w tym, aby wiedzieć, jak zmienia się podejście do nauki i jak powinna wyglądać poprawiona forma edukacji. A już za moment dowiemy się, do kogo konkretnie skierowana jest idea budzącej się szkoły.
Radio Impuls.
Przed chwilą mówiliśmy o idei budzącej się szkoły. Już wiemy, że dobra edukacja polega na obserwacji. Szkoła podlega zmianom, ale nauczyciele znają swoje lokalne środowisko, rodziców i przede wszystkim dzieci.
To jest jeszcze fantastyczne, że mamy świetnych rodziców, którzy są partnerami. Rodzice w tej chwili bardzo dużo się interesują tematem, jak wychować dziecko, jak mu pomóc w rozwoju, jak stworzyć warunki. Z jednej strony nauczyciele, też to środowisko oświatowe trochę boi się tych roszczeniowych rodziców, a z drugiej strony, jeżeli naprawdę ich posłuchać i oni nas posłuchają, tak jak spotkaliśmy się z naszymi rodzicami w czwórce, przygotowując tę konferencję, to okazuje się, że my nawzajem nie znamy siebie, tak? Dopiero wtedy się poznajemy, co my tak naprawdę z dziećmi robimy, w jaki sposób je uczymy, wychowujemy i idziemy w tym samym kierunku. Okazało się, że naprawdę możemy tutaj iść ramię w ramię z rodzicami. Więc to też jest fantastyczne, bo jest taka szansa na takie prawdziwe partnerstwo.
I o ten dialog właśnie chodzi. W naszym codziennym życiu nieraz możemy zauważyć coś takiego, że kłócimy się, sprzeczamy, a gdzieś tam z tyłu głowy chodzi nam o jedno. Zanim przejdziemy do konferencji, bo właśnie na konferencji będzie poruszany temat dialogu, przejdźmy do takiego tematu, do wyjaśnienia tego, do kogo skierowana jest idea budzącej się szkoły.
Początkowo mieliśmy to kierować do rodziców, ale okazało się, że jest taki ogrom potencjału w nauczycielach, że chcemy się podzielić tą ideą, zapoznać środowisko lokalne, czyli szkoły, przedszkola, nauczycieli, dyrektorów, psychologów, pedagogów i właściwie każdą osobę, która jest zainteresowana wspieraniem rozwoju dzieci, tworzeniem tych warunków do takiego wszechstronnego rozwoju. I dlatego zapraszamy tak naprawdę wszystkich zainteresowanych. Konferencja jest bezpłatna. My tutaj mamy współpracę właśnie z przedszkolem Filemon, gdzie wiele elementów robimy wspólnie. Fajnie nam wychodzi ta integracja międzypokoleniowa, bo też i seniorów włączamy. Współpracujemy z N G O-sami, na przykład z Fundacją Obok Nas, Stowarzyszeniem Przeszłość Przyszłości. I co się okazuje, że właśnie taka różnorodność to jest bardzo ważne w takim wszechstronnym rozwoju. I między innymi no, chcemy inspirować Puławy i właśnie zainspirowaliśmy przedszkole, bo to jest pierwsze przedszkole w Puławach.
Tak, oczywiście to jest pierwsze przedszkole w Puławach, a również też pierwsze przedszkole w całej Polsce, które dołączyło do idei budzącej się szkoły i jesteśmy naprawdę z tego dumni. Dużo kosztowało nas to pracy, dużo wysiłku. Już widzimy efekty. Widzimy efekty, jeśli chodzi o dzieci, widzimy efekty w, w zachowaniu rodziców i w postrzeganiu naszego przedszkola przez misję budzącej się szkoły. Uważam, że jest to świetna misja, świetnie działa na dzieci, tak jak tutaj koleżanka powiedziała, dzieci są teraz na tyle przebodźcowane, że już na tym szczeblu edukacji, gdzieś tam na samym początku warto wdrażać tą misję, warto wdrażać tą ideę i realizować te zajęcia w zupełnie inny sposób, taki też powiem niekonwencjonalny, ale przynoszący dużo więcej pozytywnych efektów, aniżeli przedszkole, tak, które działa w rytm starych takich zasad. Tak? Uważam, że, że to jest bardzo duża wartość dodana do działalności zarówno i szkoły, i przedszkola.
Bardzo dużo mówimy o przebodźcowaniu, ale my dorośli też chyba czujemy pewnego rodzaju przebodźcowanie.
Dzieci jako naturalnie odnajdują się już teraz w internecie. My musieliśmy się tego troszeczkę nauczyć, tworzyć to w ogóle. No i tak, to co stworzyliśmy my, odbierają dzieci. Troszeczkę my pozwoliliśmy, tak mi się wydaje, my pozwoliliśmy na to przebodźcowanie. My to odczuwamy i musimy z tym walczyć. W jaki sposób? No właśnie, tą ideą budzącej się szkoły. Rozbijmy budzącą się szkołę na pewne etapy, co my musimy robić. No bo jeszcze raz przypominając, to jest akcja w efekcie skierowana do dzieci, ale najpierw nauczyciele, opiekunowie, to my musimy się nauczyć tego, jak sobie radzić i w jaki nowoczesny i innowatorski być może troszeczkę sposób radzić sobie z edukacją dzieci. Rozbijamy temat.
Mhm. Ja myślę, że tu nie trzeba z takiego, z takiej wysokiej nuty, bo tak naprawdę to, od czego trzeba zacząć, to otworzyć się na słuchanie, słuchanie siebie nawzajem, słuchanie siebie, swoich potrzeb, uświadamianie sobie swoich mocnych stron, tego, w jaki sposób ja chcę się uczyć, danie sobie też prawa, że to nie muszą być piątki i pasek na świadectwie, że to może być mniej, bo mnie ten przedmiot na przykład mniej interesuje i tyle mi wystarczy, żeby można było podjąć decyzję. Dziecko, tak jak i dorosły, też musi mieć takie poczucie wpływu na sytuację, bo to jest to najgorsze, tak, że my jesteśmy w pewien system wtłoczeni, jesteśmy rozliczani z wyników, a tu chodzi o to w tej szkole budzącej się, tej idei budzącej się szkoły, to chodzi o taką przyjazną naukę, zarówno i dla uczniów, jak i nauczycieli i rodziców, a z drugiej strony efektywną, bo to daje dużo lepsze efekty. Dzieci naprawdę są bardziej aktywne, angażują się. Ja pamiętam te pierwsze pytania, tak, czy mogę? Ja mówię, tak, możesz, to jest twój wybór, bo on się nie pyta, czy on się musi tego uczyć, albo czy dostanę piątkę, szóstkę, tylko pyta się, czy mogę tak czy inaczej to zrobić. Czyli już z góry jest założenie, że on się chce tego nauczyć. Sam z siebie. I ta wewnętrzna motywacja to jest w tym wszystkim najcenniejsze.
Przyjazna nauka, więcej zachęcania niż restrykcyjnego przymusu. Brzmi bardzo dobrze. Wszystko zależy od ambicji, które trzeba rozbudzić. Po krótkiej przerwie wracamy do naszej rozmowy o budzącej się szkole.
Radio Impuls.
Nauczyciele i dzieci na nowo odnajdują się w zmieniającym się świecie. Mnóstwo dodatkowych bodźców wpływa na to, że i jedni, i drudzy czują ogromną presję. Oprócz codziennej edukacji, jej efektów są przecież egzaminy. Czy sami sobie z tym poradzą?
Ja tutaj też chciałabym zwrócić uwagę na rolę rodzica, że wreszcie i ten rodzic poczuł się taki doceniony, zauważony, gdzieś postawiony na piedestale, że my w końcu wychodzimy do niego i pytamy, a czego pan oczekuje, czego pani oczekuje, co moglibyśmy zrobić, żeby ulepszyć pracę przedszkola, tak, czy szkoły, czy danej placówki. Wreszcie ten rodzic ma prawo głosu, a nie tylko po prostu przychodzi tak do dyrektora i zgłasza swoje, to już nie prośby, tak, tylko roszczenia, bo do tego doszło.
Natomiast tutaj z tej strony, patrząc ze strony perspektywy budzącej się szkoły, wreszcie on jest wysłuchany i wreszcie poczyniane zostają kroki, które sprowadzają do tego, że, że to, czego on chciałby, zostaje wdrożone. Więc uważam, że to też jest bardzo, bardzo dobra idea, nawet pod tym względem, bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy też rodzicami, oprócz tego, że nauczycielami i każdy chce dobra dla swojego dziecka.
To właśnie ci roszczeniowi rodzice często się biorą stąd, że oni nie rozumieją tak naprawdę, jak funkcjonuje szkoła, jak funkcjonuje uczenie się dziecka. My jesteśmy jako nauczyciele przygotowani do tego zawodowo. Rodzic nie zawsze ma tę wiedzę, natomiast rozmawianie z nauczycielem, wspólna praca, bo to też są spotkania trójstronne z dzieckiem. My na przykład w ósmych klasach robimy omówienie wyników próbnego sprawdzianu, gdzie jest rodzic, dziecko i nauczyciele wiodących przedmiotów i wspólnie omawiamy wyniki, ale nie na zasadzie dlaczego tu masz mało punktów, dlaczego tu zadania z matematyki nie zrobiłeś czego, tylko dziecko mówi, tak, tu mi tu zabrakło, jak my ci możemy pomóc. I wychodzimy z takiego spotkania z planem gotowym, jak dziecko będzie pracowało, to dziecko podejmuje decyzję. Często nawet rodzic próbuje powiedzieć, to wszystkie lektury teraz przeczytasz, tak, w tydzień z całego roku, które zaległe. A my mówimy nie, stop, stop. Niech uczeń sam powie, co zrobi, niech zrobi mniej, ale niech na pewno to zrobi. Pytamy, gdzie my jako nauczyciele możemy tobie pomóc, czy potrzebujesz kontroli. Więc ustalamy terminy, bo też jest tak nie, że poprawię się, konkretnie do kiedy. I to jest takie uczenie odpowiedzialności za własną naukę, żeby on też czuł, że jemu to potrzebne jest. Jak nie potrzebuje piątki, nie musisz mieć tej piątki. Często rodzicom też jest trudno się z tym pogodzić. Natomiast jeżeli dadzą dziecku taką wolną rękę trochę, nie naciskają na ten pasek, tylko dziecko się może rozwijać w tych tematach, które lubi, potem się okaże, że inne też całkiem dobrze idą, bo już nie ma tego nacisku, nie ma tego przymusu.
Ale jeszcze tak, jeszcze tak dodam, że a propos roszczeniowych rodziców, skąd też się biorą?
Nie ma tej presji.
Na pewno stąd, że bardzo często to są rodzice, którzy wcześniej gdzieś tam próbowali mieć prawo głosu i zostało im to zabrane. Nie dostali tego prawa głosu i przychodzą od razu z pretensjami, bo wiedzą, że kolejny raz to się, taka sytuacja się powtórzy. A właśnie nie, my przełamujemy takie bariery. Uważamy, że głos rodziców też jest ważny, poniekąd nawet i najważniejszy, tak, ponieważ to są ich dzieci i to oni decydują, są opiekunami prawnymi i to oni decydują o dalszych losach swoich dzieci, więc jak najbardziej my tutaj mówimy tak dla rodzica.
W naszej szkole nie usłyszysz dzwonka, nie zobaczysz czerwonego długopisu. Przechodzimy z kultury błędu do kultury rozwijania potencjału. Nasze dzieci nie boją się popełniać błędy. Wiedzą, że to jest krok naprzód. My przede wszystkim uczymy dzieci współpracy, współdziałania, szacunku wobec siebie.
Tak, obserwuje się takie piękne sytuacje w klasach starszych, gdzie uczeń, który bywało, że się nudził na lekcji, bo szybko zrobił to, co było do zrobienia, inne dzieci, które trochę więcej czasu potrzebowały, On po prostu wstaje, chodzi, pomaga mu. I już nie ma problemu, że nie przeszkadzaj, nie gadaj, tak, bo jeszcze tutaj czekamy, aż wszyscy zrobią. Więc to jest zupełnie inny styl pracy z jednej strony, a z drugiej strony też klasy starsze i rodzice, ta presja na ten wynik, bo egzamin w ósmej klasie, punkty do szkoły średniej, wszyscy bardzo jakby stresują się tym. I my, i uczniowie są bardzo zestresowani, bo to widzimy po uczniach klas starszych, gdzie rezygnują ze wszelkich dodatkowych zajęć, zapisują się na korepetycje, bo im zależy na tym wyniku. I tutaj możemy zdjąć jakby tę presję, bo wyniki będą lepsze, dlatego że uczeń będzie już taki spokojniejszy, będzie wiedział, że może na siebie liczyć, umie sobie radzić z emocjami, bo to też jest jeden z elementów uczenia się, te techniki uczenia. Więc tu jest takie nastawienie na szukanie swojego własnego sposobu na sukces edukacyjny, a my jako nauczyciele, rodzice mamy za zadanie wspierać w tym ucznia.
Budzące się szkoły często są nazywane szkołami w drodze. Stąd właśnie pomysł na tytuł naszej konferencji Szkoła w drodze, ponieważ zawsze jesteśmy gotowi i otwarci na wprowadzenie kolejnych zmian, które będą niezbędne, żeby jeszcze ta nauka była przyjemniejsza.
I to jest świetne, to jest świetne. Bardzo, bardzo miło i mi się słucha. Mam nadzieję, że bardzo miło słucha się tego naszym słuchaczom. Pokazaliśmy troszkę inny sposób na to, jak uczyć, jak na nowo odnaleźć się w szkole. To nie koniec naszej rozmowy. Wracamy już za chwilę.
Radio Impuls.
Na koniec podsumowanie tego wszystkiego powiedzmy o konferencji, która zbliża się wielkimi krokami. dwudziesty ósmy dzień lutego.
Godzina szesnasta trzydzieści, przewidujemy mniej więcej do dwudziestej godziny, do dwudziestej trzydzieści, chociaż pewnie się to przeciągnie, bo jeszcze będziemy chcieli zostać porozmawiać. Mamy tutaj bardzo mocnych prelegentów, przede wszystkim doktor Marzena Żylińska, która jest twórcą idei budzącej się szkół i ona tę sieć szkół tworzy w Polsce. My jesteśmy Puławy czwórka, druga szkoła w województwie lubelskim. W związku z tym no, tutaj na Lubelszczyźnie mamy, mamy jeszcze spory teren do zagospodarowania, więc pani Marzena nam przybliży tę ideę. Będzie też odpowiadać na pytania rodziców. Oczywiście tam czasu nie mamy za wiele, natomiast to będzie takie otwierające wystąpienie. Będziemy mówić o dzieciach wysoko wrażliwych, bo sporo takich dzieci jest, które gdzieś ten hałas, to, to wszystko, co się dzieje, powodują, że te dzieci się zamykają i tracą szansę na sukcesy edukacyjne. I tutaj pani doktor Monika Baryła-Matejczuk wystąpi. Będzie też Inga Matysia, która powie o pozytywnej komunikacji. To jest coś, co się wszystkim rodzicom przyda, rodzicom i babciom, bo teraz ja mam doświadczenie z wnukami. Myślę sobie, no trzeba sobie poprzypominać, jak to z tymi maluchami postępować. Po przerwie kawowej wystąpią nasi rodzice, którzy przedstawią swoje oczekiwania, swoje też jakieś obawy w związku z budzącą się szkołą, bo to dla nich też jest, dla rodziców, tak, jest to nowość i są rodzice, którzy są bardzo za, gdzieś znają ideę, szukają, czytają, a są tacy, którzy obawiają się trochę nowości. I chcemy też pokazać, w jaki sposób sobie z tym radzą rodzice. Będzie pan doktor Dariusz Perszko, dyrektor naszej poradni psychologiczno-pedagogicznej w Puławach, który podpowie rodzicom, jak sobie radzić z tą rolą rodzica w budzącej się szkole, w ogóle w szkole tak naprawdę. Jaka jest rola rodzica w edukacji dziecka. I na zakończenie mamy zaprzyjaźnioną szkołę z Radomia, która już ma dużo większe doświadczenie we wdrażaniu idei budzącej się szkoły. Przyjadą panie, właśnie tu nawet z półgrona chyba <laughs> pedagogicznego, i podzielą się z nami swoimi dobrymi praktykami. Co, jak wyszło, jak, jakie trudności miały, jak pokonały. Także żeby nas też wesprzeć, bo my jesteśmy w drodze, ale na początku tej drogi. I to, co jakby chcemy, żeby wybrzmiało w tej konferencji, żeby też uświadomić całemu środowisku rodziców, nauczycieli w Puławach, okolicy, że to jest tak, szkoła w drodze. My się cały czas uczymy, ale świat się cały czas zmienia, więc ta elastyczność jest niesamowicie ważna, żeby otworzyć się na słuchanie swoich potrzeb, na ten dialog. I tak naprawdę tutaj nie trzeba czegoś się uczyć, czegoś, no, jakichś nowinek, po prostu otworzyć się i to wszystko przyjdzie.
Kto może wziąć udział i jak możemy dołączyć do konferencji?
Mamy zapisy online. Można też, właściwie tak naprawdę to ile miejsc nam się tutaj uda stworzyć, no sala gimnastyczna ma swoją pojemność, ale miejmy nadzieję, że wystarczy miejsca dla wszystkich. Nawet dzwoniąc do szkoły też można y, zgłosić swoje przybycie, bo chodzi tylko tutaj o względy organizacyjne tak naprawdę. Natomiast jest to idea skierowana do wszystkich osób zainteresowanych edukacją, którzy pracują z dziećmi, którzy mają dzieci, wnuki i chcą się lepiej z dziećmi dogadywać. Myślę, że to nie będzie koniec, bo to będzie początek chyba tak naprawdę takich naszych kontaktów i z rodzicami, czy z nauczycielami, bo będziemy chcieli też pomóc kolejnym osobom, instytucjom, rodzicom, no takiej lepszej edukacji, tak pomagać w osiąganiu tych sukcesów edukacyjnych ich dzieci.
Tak naprawdę jest skierowana do wszystkich, którzy kochają dzieci i chcą, żeby było im jak najlepiej.
Drodzy słuchacze, jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o konferencji, wziąć w niej udział przede wszystkim, dwudziesty ósmy dzień lutego, godzina szesnasta trzydzieści, Szkoła Podstawowa numer cztery w Puławach. Albo telefonicznie, albo online. Online gdzie? Na stronie szkoły, na Facebooku?
Mamy stronę facebookową szkoły i również nasza strona internetowa szkoły.
Jest tam formularz.
Na pewno z łatwością odnajdziecie facebookowy profil Szkoły Podstawowej numer cztery w Puławach. Bardzo wam, drogie panie, dziękuję.
Jeszcze raz zachęcam, dowiedzmy się czegoś więcej o tym, jak w nowoczesny i nietuzinkowy sposób podejść do, do naszych pociech, do nowoczesnej edukacji. Spróbujmy coś zmienić. Konferencja pod nazwą Szkoła w drodze. Weźmy plecak i wyruszmy też w drogę z naszymi dziećmi. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Naszymi gośćmi na antenie Radia Impuls były panie Karolina Mucha, Anna Mróz, Wioletta Nowak i Ewa Skorobogata. Mateusz Grzegorczyk, to był program Co w Regionie. Do usłyszenia.
Radio Impuls.